Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek serii ETS 2. Jak widzicie, jesteśmy we Włoszech, czyli w Italii. Mamy już 9 zaliczonych miast. Zostały jeszcze tylko Heraklion, Janina, Kalamata, Lamia, Patras i Rodos. Zobaczmy, czy uda się coś znaleźć ciekawego w stronę Grecji, do miast, do których jeszcze nie byliśmy. Chios, Patras. O, w Patrasie jeszcze nie byliśmy, więc możemy sobie zawieźć spychacz. Dobra, bez zbędnego gadania. A oczywiście, że nasza ciężarówka spełnia, choć no przydałoby się trochę lepiej ją doposażyć. Ja tutaj sobie tylko fotel dopasuję. No i co?
Jedź bezpiecznie.
Lecimy, nie? Mam nadzieję, że się nie zabije tutaj o nic. Dobra, udało się.
Skręć w prawo.
No skręcam. I jedziemy. Jesteśmy w miarę wypoczęci, zatankowani, więc jedziemy prosto po naczepę i jedziemy do Patras.
Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto.
Dobra, tutaj ufam, że nic we mnie nie przywali, ale...
Przygotuj się do skrętu w prawo.
O, jeszcze tutaj zobaczymy, co mamy tam po tamtej stronie.
Skręć w prawo.
Czy to będzie agencja czy dealer? Podejrzewam, że będzie to dealer. Ale mogę się mylić.
Zobaczymy, jak to będzie. Co tam jest?
Przeliczam trasę.
A, agencja pracy.
Szukanie nowej trasy.
No dobra, to
W porządku, znajdziemy inną trasę.
zakręcowywujemy tutaj.
Skręć w lewo.
Tak.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
Zawsze to jedna czy dwie osoby więcej, nie? Dobra, to chyba będziemy chcieli na tą stronę się wbić, bo będziemy skręcać w lewo.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
No oczywiście.
Skręć w lewo.
No i to w dół idzie. No dobra.
Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości.
O, ale hamulce to ma. Ale z naczepą już tak nie. No to trzymajmy się prawej strony. Będziemy na prawo jechać.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
No mówiłem to, Ania. Nie powtarzaj.
Zjedź w prawo.
Bo to nieładnie. Wymyśl coś swojego.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
Dobra, coś jedzie, nic nie jedzie, to można jechać. No dobra, kawałek drogi mamy przed sobą do przejechania.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Z tego co widzę.
Skręć w prawo.
O, kamieniołomy. No, zobaczmy, ile ten wózek tutaj wyciągnie na tych kamykach. No dobra. Nie będę się aż tak rozpędzał, bez przesady. Niby do 70, ale tutaj no... Na kamykach to trochę dość słabo, tak 70 czy tam 80 nawet lecieć. Może niby się trzyma, że tak powiem, dość stabilnie, ale zawsze można wylecieć. Tak do 30 to jest maks, co można tutaj polecieć.
Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
No ale po żwirówce to i tak kawał drogi. Chyba nawet najdłuższa, na jakiej jechałem.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
No, wszędzie indziej nie mogę, no. Wszędzie jest zakaz poruszania się.
Jesteśmy na miejscu, cali i zdrowi.
Dobra. Tutaj trochę się uspokoiło. No dobra, i czeka nas tutaj naczepa. Podpinamy i jedziemy, co? Praca od samego rana, bez cienia gadania. Dobra, i...
Wybrano cel podróży.
A ty czemu zgasłeś? Zachodzi? Gówno zachodzi. No i dobra, jedziemy teraz po swoich własnych śladach na asfaltówkę. O, moment, moment. O, Mark, o, 2,151.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Czekajcie.
Skręć w prawo.
Ja tu tylko zobaczę, czy... Dobra. To jest od tego, od tego, dobra.
Nie, tam żadne zachodzie, po prostu normalnie normalnie skręcam. No, trzeba na nią uważać, niestety.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
Skręć w lewo, tak? Teraz pytanie, czy ja tutaj nie spadnę. Ale widok piękny. Wolniej, wolniej, wolniej. No, trzeba trochę hamować, bo ciężar i masa tego spychacza, no to nas pchają z górki.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
O, i asfaltówka zaraz będzie.
Skręć w lewo.
No i dobra, nie można jechać. Ile mamy czasu na wykonanie zadania? 14 godzin, to na spokojnie.
Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
Dobra, do 40. No i dobra, to ja można trochę pognać. O! Trochę się zagapiłem. Ale co się uszkodziło? Ciągnik, dobra. 32, no w sumie 33 godziny przed nami było jazdy. Teraz już mamy 32, 40.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Jaka kolizja? O czym ty do mnie mówisz?
Zjedź w prawo.
Człowieku. Tak bezpiecznego kierowcy jak ja to dawno nie widzieliście. No czy nie? Potwierdzacie? Super, dzięki.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
No jedź, gościu.
A, dobra, puszczają mnie. Dobra, spoko. I od razu tutaj na ten prawy pas. No i wracamy do Cagliari, tak? Znaczy nie rozpędziłem.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Dzięki. Nie to, żebym się czepiał, nie? Ale dziękuję.
Zjedź z ronda.
No i tu zjeżdżamy. Dobra, nie będzie na ten pas. Ej, dobra. Bez takich. I czerwone.
Jedź prosto.
No. Niestety. Skoro policja jest, to trzeba uważać na znaki. A pomarańczowy kolor to to samo co czerwony.
Trzymaj się prawej strony.
A my oczywiście jedziemy na port. Do promu.
O. Kurde, jak człowiek weźmie się za nagrywanie, zawsze ktoś dzwoni.
Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości.
Jak tak, to nie dzwonią, a jak się człowiek coś za coś weźmie, to
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
telefon za telefonem.
Skręć w prawo.
Dobra, tylko mam nadzieję, że to odpowiedni jest prom. Cyk i Palermo. Nie, do Napoli. Dobra, niech będzie.
Obliczanie nowej trasy.
No i dobra, i chyba w sumie tutaj możemy się nawet pożegnać, więc dokończymy sobie w kolejnym odcinku nasz transport. Że tutaj obok tej naczepy, chociaż i tak tędy musimy jechać, i tak, to więc sobie tutaj przy tych pachołach sobie zaparkujemy. Nie, nie będziemy, znaczy no i tak tego wyłączymy silnik, więc tego. Jak się podobało, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście na Was czeka. Ja oczywiście zapraszam na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!